Chciałbym zapytać o to, co mnie lekko zaniepokoiło w tym, co Pan mówił, żeby trochę rozruszać dyskusję, mianowicie powiedział Pan o tym, że państwo powinno budować uczelnie, które będą konkurencyjne na świecie i o tym, że państwo powinno prowadzić politykę prorodzinną. Ja jako wolnościowiec wolałbym, żeby państwo zostawiło również uczelnie wolnemu działaniu ludzi i żeby państwo, jako wolnościowiec uważam, że państwo nie powinno interweniować w sprawy rodziny, a jako prawoskrętny wolnościowiec, jak to nazywa profesor Bogusław Wolniewicz, czyli jako konserwatysta, wierzę, że ta rodzina w warunkach wolności się obroni. I w związku z tym mam pytanie, czy pan nie jest na tyle konserwatywny, że pan nie wierzy, że ta rodzina się obroni, czy nie jest pan na tyle liberalny, że pan chce, żeby państwo decydowało o tym, czy wpływało na to, jak te rodziny funkcjonują, w jakim kształcie.
Oprócz tego, że jestem, słychać, tak? Oprócz tego, że jestem konserwatywnym liberałem, to jestem też realistą. I trzeba chodzić po ziemi. Jeżeli chcemy, żeby za naszego życia powstały silne uniwersytety, to możliwości są dwie. Pierwsza możliwość jest taka, że pojawi się duży prywatny kapitał, duży darczyńca, który wyłoży kilkaset milionów złotych, bo to są takie kwoty, kilkaset milionów złotych na to, żeby powstała taka elitarna uczelnia, a następnie, że kolejni darczyńcy będą co roku przeznaczać po kilkadziesiąt milionów na utrzymanie tej uczelni. Pan jest optymistą, że tacy ludzie się znajdą. Ja uważam, że polski kapitał jest jeszcze zbyt słaby. Nie chcę powiedzieć, że niedostatecznie świadomy potrzeby inwestowania w sensie ekonomicznym, ale też inwestowania w sensie narodowym w edukację, zwłaszcza w szkolnictwo wyższe, ale przede wszystkim nie ma tego typu kapitału w Polsce. Nie ma ludzi, których stać na to, żeby bez uszczerbku dla swojego biznesu wyłożyć kilkaset milionów złotych. Chcę też powiedzieć, że no, do tego potrzebna jest pewna przemiana kulturowa naszej warstwy przedsiębiorców. To jest na ogół pierwsze pokolenie. Doświadczenia innych krajów pokazywały, że zrozumienie dla potrzeby działań szerszych niż tylko filantropia, szerszych niż tylko pomaganie chorym dzieciom albo domom samotnej matki, że takie zrozumienie pojawia się zazwyczaj w trzecim pokoleniu. Prawda? Czyli nie w pokoleniu obecnych przedsiębiorców, nawet nie w pokoleniu ich dzieci, tylko w pokoleniu ich wnuków. Te wnuki już rosną, prawda? I za kilkadziesiąt lat być może tego typu inicjatyw się doczekamy, ale nie wcześniej. W związku z tym, jeżeli nie możemy tego zrobić za pośrednictwem prywatnego kapitału, próbujmy to robić przy pomocy instrumentów państwowych. Państwo łoży gigantyczne środki na szkolnictwo wyższe i te środki są marnotrawione, bo jeżeli najlepszy polski uniwersytet jest gdzieś tam w trzeciej setce, do licha, że jesteśmy pod względem siły gospodarczej w pierwszej 30 krajów na świecie. W związku z tym jest nas stać na to, żeby kilka naszych uczelni weszło do pierwszej setki, może do pierwszej pięćdziesiątki najlepszych uczelni na świecie. Jeśli chodzi o politykę prorodzinną, to tu jestem zaskoczony pańskim takim nie konserwatyzmem, tylko leseferyzmem, prawda? Znaczy taką wiarą w to, że rodzina sama się obroni. Nie, proszę pana, ona się nie obroni, dlatego że trzeba na przykład zreformować system podatkowy, prawda? Pan kiwał głową, że nie. Czy pan uważa, że przy dzisiejszym systemie podatkowym najuboższa część społeczeństwa, a więc małżeństwa z małymi dziećmi, bo to jest najuboższa część społeczeństwa, nie emeryci, jak się powszechnie uważa, tym bardziej nie ludzie w sile wieku, w sile kariery zawodowej, jak moje pokolenie, tylko ludzie o parę lat starsi od większości z was, którzy założyli rodzinę, mają jedno dziecko i na ogół już nie stać ich na drugie. Już utrzymanie pierwszego dziecka jest dla nich ogromnym problemem. Otóż wszędzie na świecie mądre państwa inwestowały w rodzinę. I mnie się bardzo podobają takie koncepcje jak prorodzinny system podatkowy. Zgodzi się pan, że system podatkowy to jest działanie ze strony państwa, instrument, który jest w ręku państwa. Otóż ja tego typu działania ze strony państwa mam na myśli. Stworzenie po pierwsze równych szans, także od strony podatkowej, czyli podatek liniowy, z jednym wszakże wyjątkiem odliczenia na dzieci. Ja na przykład gotów byłbym zrezygnować chętnie z tego przywileju, jaki mają małżeństwa, czyli z przywileju wspólnego opodatkowania się, ale pod warunkiem, że zastąpione to będzie dużymi ulgami podatkowymi na dzieci. Bo dzisiaj z tego przywileju wspólnego opodatkowania się korzystają w równym stopniu małżeństwa, które są bezdzietne z własnej decyzji lub dlatego, że nie mogą mieć dzieci, i małżeństwa wielodzietne. To jest jaskrawo sprzeczne z zasadą sprawiedliwości i z ideami wolnościowymi.